Drugi rozdział Poppy Playtime skrywa wiele ciekawych sekretów, które jeszcze nie zostały odkryte. Jednak czy powiedzą nam coś niesamowitego o fabule, postaciach i całym uniwersum Poppy? Sprawdźmy to! By the way, jeśli chcesz na własną rękę poszukać sekretów, to weź udział w konkursie na Poppy rozdział drugi. Link w pierwszej linijce opisu. A zaczynamy od sekretnego zakończenia Poppy Playtime rozdziału drugiego. Otóż w plikach gry znajduje się niepublikowany koniec tego rozdziału, w którym to Poppy zdradza nam trochę fabuły gry. Dokładniej mówi ona: Wiem, że przybyłeś tutaj, aby odnaleźć tych, którzy zaginęli lata temu. Ale oni przepadli. Przepadli już dawno temu. Straszne rzeczy się wydarzyły i ja jestem ich przyczyną. Możliwość egzystencji jako lalka przyczyniła się do śmierci wielu ludzi. Dużo jest dla ciebie niewiadomym. Od czego by tu zacząć? Cóż, jak słyszeliście, brzmi to dosyć niepokojąco, a może w sumie nawet bardzo niepokojąco. I już w sumie nie mogę się doczekać, aż kwestia dokładnego procesu powstawania zabawek zostanie nam ujawniona na łamach nadchodzących rozdziałów. Ale jak słyszeliście ten niepublikowany koniec, zapowiada się naprawdę ciekawa historia.
Siemano. Po zabiciu Huggy'ego Wuggy'ego w pierwszym rozdziale myśleliśmy, że to jego koniec, jednak nic bardziej mylnego. W drugim rozdziale na jednej ze ścian możemy znaleźć pozostałości sierści i krwi pochodzące od naszego Huggy'ego. Prowadzą one prosto do ciemnego tunelu, do którego zapewne się wdrapał bądź został wciągnięty. Bo nie można zapominać, iż po fabryce grasuje prototyp, eksperyment jeden zero zero sześć, który kolekcjonuje uszkodzone zabawki w celu prawdopodobnie odbudowy swojego ciała. Jak myślicie, ujrzymy jeszcze Huggy'ego w przyszłych rozdziałach? Dajcie znać w komentarzu.
Wielu z was wie pewnie też o tym, iż założycielem fabryki jest Elliot Ludwig. Jednak czy wiedzieliście o tym, że jego żona, właściwie to była żona, ponieważ mieli rozwód, tak naprawdę ma na imię Molly? Imię to nie jest przypadkowe i jest to swego rodzaju easter egg w easter eggu, tak zwany double, nie mylić z McDouble. Otóż Enchanted Mob, czyli twórcy Poppy Playtime, posiadają w swoim biurze pieska, który właśnie wabi się Molly. Tryb multiplayer. Tak, twórcy Poppy myślą nad trybem wieloosobowym i nie jest to żaden żart. Przeglądając pliki gry możemy natrafić już na zalążki owego wspomnianego trybu. Jest tam dokładniej folder, w którym to znajdują się zalążki pomysłu, jak sprawić, aby Poppy Playtime było dostępne na trybie wieloosobowym. Czyż ten pomysł nie brzmi wyjątkowo ciekawie? Chcielibyście jego realizacji? Dajcie znać na dole w komentarzu. Przejdziemy teraz do takiego sekretu, a w sumie też trochę newsa, a mianowicie pojawiły się nowe informacje dotyczące filmu na podstawie gry Poppy Playtime. Film ten tworzyć będzie studio odpowiedzialne za takie tytuły jak na przykład It, czyli ten przerażający clown.
Horror ten oglądałem i powiem wam, że Poppy jest w naprawdę dobrych rękach i już nie mogę się doczekać premiery, która planowo powitać ma nas na wielkich ekranach kin. Jednak premiera ta niestety planowana jest dopiero za kilka lat i miejmy nadzieję, że plan ten nie zostanie po drodze porzucony, jak to było z F N A F-em, ale jeżeli chodzi o F N A F-a, to mam trochę update do tego filmu, niedługo na e, odcinku wam o tym powiem, jak to wygląda wszystko, ale jeżeli chodzi o Poppy, to tutaj kwestia fabuły jest może i trochę skomplikowana, ale bardziej taka prostolinijna, nie ma aż tak wielu wątków, więc myślę, że zrealizowanie filmu Poppy jest jak najbardziej realne. Chociaż w sumie bardziej wolałbym serial, bo wiecie, byłby dłuższy.
Czy wiedziałeś, że Poppy Playtime możemy przejść w pięć minut bez żadnych cheatów? Tak, jest to możliwe. Otóż jeśli szybko dostaniemy się do pomieszczenia z naszym pociągiem, to wystarczy normalnie otworzyć drzwi i go uruchomić. Zasadniczy problem polega na tym, iż nie możemy ruszyć, dopóki nie zdobędziemy kodu do pociągu. Jednak jeśli ten kod znamy, na przykład sprawdzając go sobie w internecie, a zaznaczam, że zawsze jest ten sam, to wtedy po jego wpisaniu od razu odjedziemy pociągiem bez grania w te wszystkie gry testujące nasze umiejętności i bez zabijania Mommy Long Legs.
Przejdziemy teraz, widzowie, do sekretu, którego pewnie większość z was nie zauważyła. Ja w sumie też do końca nie zauważyłem. A mianowicie na łamach drugiego chapteru P J przeszedł szybką ewolucję. Przed wydaniem tego rozdziału Poppy, patrząc na jego wygląd w zwiastunie tego rozdziału, widzimy, że wygląda on dosyć inaczej niż rzeczywiście wygląda on teraz w momencie, kiedy chapter został wydany. Widzimy, że no, mocno został zmieniony graficznie, ogólnie zarys całej jego postaci. Według mnie na plus, ale wam jaka wersja bardziej się podoba? Mi bardziej ta nowa.
W fabryce Playtime Co. na łamach drugiego rozdziału możemy znaleźć wiele interaktywnych, kartonowych tabliczek z zabawkami. Każda z nich skrywa jakieś sekrety, jednak najbardziej niepokoi ta z Candy Catem. Otóż klikając w tego cukierkowego kota słyszymy, że prosi nas o więcej i coraz więcej cukierków. Klikając dalej mówi, że jego brzuch jest pełny i nie chce już więcej cuksów. Jednak jeśli nie przestaniemy klikać i dawać mu cukierków, to zacznie on płakać, krzycząc stop. Aż w końcu wyda ten jeden przerażający dźwięk, który brzmi, jakby był opętany przez jakiegoś demona.
Rozdział trzeci Poppy. Tak jest, widzowie, mamy już informacje dotyczące trzeciego rozdziału. Wiem, jest naprawdę wcześnie, ale w końcu udało się coś odkryć dzięki właśnie naszemu drugiemu rozdziałowi. A mianowicie został rozdział trzeci sekretnie zapowiedziany. Tak jest. W plikach gry znajdziemy informację, iż nasz pociąg zmierza do lokacji o nazwie Playcare. Jest to nawiązanie do daycare, czyli żłobek, z tą różnicą, że skoro użyto tu słowa play zamiast day, to oznacza, że będzie to miejsce, w którym zajmowali się dzieciakami w nietypowy sposób bawiąc się z nimi, mam nadzieję, że nie nimi, w różne gry. Pozostaje pytanie, jakie były to gry oraz czy były to dzieciaki tuż przed przemianą w zabawki, czy może już przemienione. Dlatego też nawiązałem, że być może bawili się nimi, no bo wiecie, zabawki. Cóż, tego dowiemy się na ramach trzeciego rozdziału, który mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze w te wakacje. Zadam wam, widzowie, bardzo ważne pytanie. Czy wiedzieliście o tym, że Mommy Long Legs jest trochę zacofana w rozwoju? Otóż mimo iż wie, że naukowcy zajmowali się eksperymentowaniem nad ludźmi, dziećmi, zamianą ich w zabawki i tak dalej, miała dosyć sporą wiedzę w różnych skomplikowanych tematach. To mimo tego wszystkiego nie zdawała sobie ona sprawy, że korzystali z tak niesamowitego urządzenia jak komputer. Tak jest, widzowie. Twórcy potwierdzili, że Mami nie wie, czym jest komputer, ani do czego służy. Słuchajcie, widzowie, mam jeszcze dla was bonusową ciekawostkę, która może wam się przydać w przyszłości, jeżeli jesteście fanami Poppy Playtime i wyczekujecie trzeciego chapteru. Otóż większość fanartów, które znajdują się w drugim rozdziale, większość tych rysunków zabawek z dziećmi zostało narysowanych właśnie przez fanów Poppy Playtime. A mianowicie Mob Games, czyli twórcy tej gry, na swoim Twitterze zrobili konkurs. W tym konkursie trzeba było narysować po prostu zabawki bawiące się z dziećmi i najlepsze rysunki trafiły właśnie do tej gry. Więc wszystkie te rysunki, które widzieliście, no w sumie nie wszystkie, ale większość było narysowane właśnie przez prawdziwych fanów. A dlaczego to może wam się przydać w przyszłości? Ponieważ kiedy wyjdzie trzeci chapter, prawdopodobnie pojawi się ponownie taki konkurs, a ja was o tym poinformuję, także pamiętajcie o dzwonie, by mieć powiadomienia. A po więcej zostaw suba.